W dzisiejszym filmie pokażę Wam Fiido Titan, czyli jeden z najciekawszych rowerów elektrycznych, na jakich miałem szansę ostatnio jeździć. Jego najważniejsze parametry to 750W silnik, który może rozpędzić go do nawet 50 km na godzinę i bateria pozwalająca na przejechanie nawet 135 km na jednym naładowaniu. Do tego ma on hydrauliczne hamulce, mnóstwo bajerów i kosztuje tylko 6,5 tysiąca złotych za opcję z jedną baterią, bo można wykupić opcję z trzema bateriami i dwie ładuje się do specjalnego bagażnika z tyłu roweru i wtedy ma się dostęp do przejechania nawet 400 km bez dostępu do prądu. Dużo można o nim mówić, więc zabieram Was na wycieczkę w fajne miejsce pod Warszawę. Ruszyć tam możemy na dwa sposoby, czyli przy użyciu albo napędu mechanicznego, albo jedynie napędu elektrycznego. Rower od nowości ma zamontowaną i włączoną manetkę gazu, dzięki której praktycznie nie musicie używać napędu mechanicznego, a pedały służą tak właściwie tylko jako podpórki do nóg.
Bardziej efektywne dla baterii będzie oczywiście ruszanie przy użyciu sił nóg. Jeśli masz słabe nogi, to się nie martw, bo do Titana wmontowano czujnik siły nacisku na korby. Wyczuwa on nie tylko, czy kręcicie nogami, ale z jaką siłą. Jeśli więc naciśniemy na pedał, to rower wyczuwa od razu, że musi wspomagać i ułatwia nam ruszanie.
Podczas jazdy czujecie się, jakbyście jechali na zwykłym rowerze, tylko mieli dwa razy więcej siły albo nawet więcej. Oczywiście zależy to od trybu wspomagania, na którym jedziecie.
Jest 5 trybów wspomagania, od Eco do Turbo Plus. Każdy wspomaga do prędkości maksymalnej 25 km na godzinę, tylko z inną siłą. Na trybie Eco musimy sami włożyć więcej siły, żeby zużycie baterii było mniejsze, a na trybie Turbo Plus jest tak, jakby miał rakiety w nogach.
Napęd mechaniczny pozwala tutaj optymalnie jechać z najwyższą prędkością tych 25 km na godzinę. Żeby jechać szybciej, trzeba po prostu strasznie szybko już pedałować, co jest bardzo męczące, a to jest rower do jazdy rekreacyjnej i tak go traktuję. Z przodu mamy jedną zębatkę bez przerzutki, z tyłu przerzutkę marki Z-Ride, jest ona 9-rzędowa. Miałem z nią już wcześniej do czynienia i bardzo ją lubię, ponieważ bardzo szybko zmienia biegi, też płynnie i precyzyjnie. Zakres kasety to 11,36, dzięki czemu na płaskim jeszcze mamy właśnie te przełożenia przy prędkości 25 km na godzinę, a największa zębatka pozwala podjeżdżać pod większe górki nawet na trybie eko. Jeśli chcemy jechać powyżej tej prędkości 25 km na godzinę, to trzeba już na samej manetce. Silnik można też odblokować przez przytrzymanie dolnej strzałki. Po chwili pojawia się ikonka rakiety. Na tym trybie można pojechać nawet do tych 50 km na godzinę, jeśli Wam warunki sprzyjają.
Mi najszybciej udało się około 45, ale no czuję, że po prostu jeśli byłaby dostatecznie długa, prosta, bardziej napompowane koła, to udałoby mi się te 5 dych pojechać.
Nie powiedziałem w sumie jeszcze o głównych parametrach silnika. Ma on moc 750 W i generuje moment obrotowy 70 Nm, więc jest dosyć zrywny. Bez problemu podjedzie też pod bardziej strome podjazdy, więc jeśli mieszkacie w górach, to można rozważyć ten model.
Wiadomo, że jadąc z maksymalną prędkością tylko na manetce, ta bateria dosyć szybko się rozładuje. Podawane 135 km zasięgu jest możliwe na trybie eko bez użycia manetki oczywiście. To i tak jest bardzo dużo, jak na to, że ta bateria ma 14,5 amperogodziny pojemności. Za to ma napięcie wyjściowe 48 V, co powinno ten zasięg troszkę zwiększyć. Dodatkowo mamy tutaj czujnik nacisku na korbę, który też optymalizuje do Waszych potrzeb. Konkretnie w danym momencie po prostu jak naciskacie na pedały, to zużycie baterii. Bateria, jak widzicie, jest wyjmowana, tylko wsadziłem ją, ale teraz nie umiem wyjąć. Tak jak mówiłem na początku, do roweru można dokupić jeszcze dwie dodatkowe baterie, które tutaj się montuje do specjalnego uchwytu, który jest w tej cenie 3000 zł. Rower spokojnie to wytrzyma, ponieważ jak widzicie, bagażnik, który jest tutaj, praktycznie jest częścią ramy. Nie można go odkręcić, jest on po prostu zespawany z resztą roweru, dzięki czemu można go obładować z dodatkową wagą nawet 80 kg, tylko trzeba w to wliczyć właśnie te dwie baterie. Rower jest przewidziany do przygód, wiecie, żeby zabrać ekwipunek na kilka dni, wyrwać się z miasta, od tego całego zgiełku i po prostu dobrze się bawić. Nie muszę chyba za bardzo Wam tłumaczyć, że nie jest to rower przeznaczony do jazdy po gładkim asfalcie. Mamy tutaj 26-calowe koła z grubymi na 4 cale oponami, których obwód zewnętrzny jest praktycznie taki sam jak w kołach 29-calowych. Dodatkowo nierówności tłumie tutaj amortyzator o skoku 100 mm. Wygląda on na solidniejszego niż zakładałbym, że będzie w tym przedziale cenowym. Dodatkowo ma on regulację twardości, więc jeśli ktoś waży więcej i jest ten amortyzator dla niego za miękki, to może go sobie potwardzić albo w ogóle go zablokować. Amortyzator jest naprawialny, można go przeserwisować, ponieważ ma od dołu śruby, dzięki czemu można go po prostu rozebrać. Także śmiało bierzcie ten rower w teren. Przy masie prawie 40 kg tego roweru niezbędne są hamulce hydrauliczne i na szczęście takie tu dali, ale poszli jeszcze krok dalej, czyli wsadzili tutaj tarcze hamulcowe o średnicy 203 mm. Są to chyba największe, jakie po prostu się wsadza do rowerów, także super, że tutaj takie są. Nie dość, że są z przodu,
Który ten przedni hamulec jest po prostu ważniejszy, to jeszcze z tyłu też mamy 203 mm. Szczęki są dwutłoczkowe, nie cztero, choć wyglądają na cztero na pierwszy rzut oka. Klocki hamulcowe są jeszcze z radiatorami, które szczerze mówiąc troszkę wyglądają jak podróbki, ale rower hamuje bardzo dobrze. Na koniec pokażę Wam jeszcze kilka ciekawostek, o których fajnie, żebyście wiedzieli przed zakupem, a nie wiedziałem, w którym miejscu w filmie to wrzucić. Zacznijmy może od tej puszki, która na pierwszy rzut oka może wydawać się silnikiem, ale to nie jest silnik, tu jest upchana tylko jakaś jeszcze dodatkowa elektronika. Trochę to myli, ale to nie jest silnik. Rowerem można sterować zarówno tutaj z tego panelu na mostku, co jest mniej wygodne. Na szczęście na kierownicy z lewej strony też są przełączniki, można tutaj włączać światła, przełączać tryby wspomagania, przełączać widoki na wyświetlaczu, bo widzimy albo taki widok, albo taki, w którym mamy więcej danych. No i jest tu też klakson. Wada tego, że nie można tutaj schodzić na niższy tryb wspomagania. Jeśli chcemy wrzucić na przykład z Eco na 0, to musimy zrobić to na mostku, a tutaj można tylko wrzucać wyżej. Oświetlenie przednie zarówno jak i tylnie jest zasilane z akumulatora głównego. Widać, że przyłożyli się do wykończenia tego roweru. Fajnie tutaj są zorganizowane przewody. Pedały przeważnie są w takich rowerach też wrzucane tańsze. Tutaj są lepsze. Oś tutaj jest jeszcze w tym pedale ze stali chromomolibdenowej, czyli dużo wytrzymalszej. Można te pedały też serwisować. Po 50 km mogę stwierdzić zdecydowanie, że jazda na nim należy do przyjemnych i chętnie pojechałbym na dalsze wycieczki. Uważam, że w kwocie 6,5 tysiąca złotych Fiido Titan naprawdę dużo ma do zaoferowania, więc jeśli podoba Wam się to, co zobaczyliście na tym filmie, macie link poniżej w opisie, może też jakiś kod rabatowy. Śmiało, nie pożałujecie tego zakupu.